Właśnie wracał do domu nowojorskim metrem i zdarzyło się coś bez precedensu, opisuje Stephen Covey w jednej ze swoich książek. Otóż do przedziału na jednej ze stacji wszedł ojciec i jego dwoje dzieci. Dzieci od razu zaczęły uprzykrzać życie pasażerom, którzy zajęci byli do tej pory swoimi sprawami. Ktoś przeglądał media społecznościowe, ktoś drzemał, ktoś po prostu rozmyślał. Ojciec tych dzieci w ogóle jakby go to nie obchodziło. Siedział zamyślony i patrzył przed siebie. Covey opowiada, że w pewnym momencie nie wytrzymał i podszedł do niego, mówiąc: panie, dlaczego nie kontrolujesz pan swoich dzieci? Przecież one wszystkim wchodzą na głowę. Mężczyzna spojrzał na niego tępym wzrokiem, a potem rozejrzał się dookoła i powiedział: no tak, przepraszam, właśnie wracamy ze szpitala, gdzie zmarła ich matka. Nie umiem sobie z tym poradzić, przepraszam, nie daję rady. Wtedy Covey opowiada, że to całkowicie zmieniło jego postrzeganie tej sytuacji. I cóż, zapytał, <laughs> czy mogę w czymś pomóc. Właśnie taka sytuacja chyba może mieć miejsce przy lekturze dzisiejszej Ewangelii. Mamy tutaj historię uzdrowienia córeczki, wskrzeszenia córeczki Jaira, ale jednocześnie historię pewnej bezimiennej kobiety, która wyprosiła sobie albo sprawiła, że cud uzdrowienia nastąpił. Ewangelista święty Marek, który wie więcej, podaje nam sporo detali o tej kobiecie, detali, których nikt w tłumie nie musiał wiedzieć. A okazuje się, że kobieta ta robi coś niewybaczalnego. Gdyby ktokolwiek z tłumu wiedział, co się dzieje, pewnie skończyć mogłoby się to ukamienowaniem. Ta kobieta, będąc nieczysta z punktu widzenia rytualnego, bo jak słyszymy, przez 12 lat trapiła ją choroba związana z upływem krwi, nieustannym upływem krwi, a więc byciem w nieustannym stanie nieczystości rytualnej, nie mogła normalnie uczestniczyć w zajęciach innych ludzi, nie mogła chodzić do synagogi, nie mogła się z nikim spotykać, żeby nie narazić ich na zaciągnięcie takiej nieczystości. Można powiedzieć, że była takim żywym, chodzącym trupem, po prostu wyalienowana z całej społeczności, a wszystko przez tę straszną dolegliwość. Jak mówię, jej zachowanie było nie do przyjęcia z punktu widzenia ówczesnych norm. Ona powinna być odizolowana. Tymczasem ona w tej desperacji swojej po prostu wbiła się w tłum, myśląc, marząc o tym, żeby dotknęła chociaż szat Jezusa i będzie uzdrowiona. Całe to opowiadanie może tchnąć nieco takim jakby zabobonem. Dotknę, zobaczę, takie magiczne myślenie. Ale Pan Jezus pochwalił ją za tę wiarę, którą w sobie wypracowała. Ona miała po prostu dość determinacji, żeby na przekór także temu, co mogło ją spotkać w sensie połamania konwenansów pewnych społecznych, na przekór temu ona po prostu idzie po swoje uzdrowienie.
Ta historia kobiety jest wpleciona w historię Jaira i zdaje się, nie jest to przypadek, bo tak naprawdę jest to zestawienie dwóch postaci. Jednej anonimowej, strasznie cierpiącej, właściwie nie mającej żadnych szans na lepsze życie, i Jaira z jego dramatem córeczki, która właśnie dogorywała. Jair na początku tej historii przychodzi do Jezusa i mówi: słuchaj, przyjdź, połóż na nią ręce, żeby wyzdrowiała i żyła. On ma już gotowy scenariusz, on jest VIP-em, zdaje się, że wolno mu więcej. Ma gotowy scenariusz, połóż na nią ręce. No a co jeśli Jezus chciałby uzdrowić ją na przykład na odległość? On nie przewidział nawet takiego schematu, ale w tym jego schemacie, w tym jego scenariuszu jest jeszcze to, że szansa jest do momentu, kiedy ona będzie jeszcze żyła. Nie przewidział na takiego scenariusza, że gdyby już umarła, że to nie jest jeszcze koniec. Jezus godzi się, można powiedzieć, na ten scenariusz i właśnie w połowie drogi albo w jakiś czas po wyjściu w stronę domu Jaira następuje to spotkanie, dziwne spotkanie z kobietą, która, można powiedzieć, kradnie jego bezcenny czas. Czas na to, żeby znaleźć się w domu Jaira tak, żeby no jeszcze wtedy, kiedy to jest możliwe, żeby coś zrobić, jakoś zapobiec tragedii. Jezus ani przez chwilę nie zastanawia się, tylko kto mnie się dotknął, kto to zrobił. I chwali wiarę tej kobiety, ale czas leci. Jair miał prawo być zdenerwowany. W końcu życie jego córeczki jest na szali. I właśnie wtedy przychodzą wieści o tym, że niestety już koniec, ona nie żyje. Dlaczego jeszcze fatygujesz mistrza? Jezus powiada do niego: człowieku, nic się nie bój, tylko nie trać wiary. Nie wzbudź w sobie wiarę na nowo, tylko nie trać wiary. Wiara to między innymi otwartość na nieprzewidziane scenariusze. I to być może lekcja będzie najlepsza, najważniejsza w życiu Jaira. I faktycznie, kiedy docierają do domu tego przełożonego synagogi, jednego z, tam są kolejni ludzie, którym tym razem Jezus wszedł w szkodę, bo to ludzie, którzy przyszli opłakiwać zmarłą, którzy spodziewają się za to stosownej gratyfikacji finansowej, zgodnie z ówczesnym zwyczajem. Jezus mówi spokojnie, ona nie umarła, proszę opuścić salę. Wyśmiewają go, bo nie mają lepszej broni. Ale Jezus mówi, już do domu, chłopaki, dziewczyny. Dziewczyny głównie. I wtedy zamiast realizować scenariusz Jaira wcześniej zapowiedziany, przyjdź, nałóż na nią ręce, mówi Talita kum, dziewczynko, mówię ci, wstań. Tak się dzieje i na oczach ojca następuje cud wskrzeszenia. On dostał więcej niż prosił. Prosił o uzdrowienie, a Jezus wskrzesza dziecko zmarłych, z martwych.
Wszystko zadziało się w myśl zupełnie innego scenariusza, ale nikt nie stracił. Wszyscy potrzebujący, którzy poprosili o pomoc, coś otrzymali, nawet jeśli nie było to po ich myśli. I to jest chyba piękne przesłanie tej Ewangelii, że po pierwsze ludzie, którzy proszą, ludzie, którzy są, jakby to powiedzieć, zdeterminowani do tego, żeby prosić, na przekór na przykład konwenansom, otrzymują. I ludzie, którzy może wyobrażali sobie, jak ta pomoc powinna wyglądać, też otrzymują, jeśli nie stracą wiary w połowie drogi, jeśli nie stracą wiary i cierpliwości do Boga. Bóg ma scenariusze, których nie bylibyśmy w stanie wymyśleć przy biurku. Jednocześnie w pierwszym dzisiejszym czytaniu z Księgi Mądrości czytamy, że to nie była Boga idea, żeby śmierć powołać do życia, że ona weszła na świat przez zawiść diabła. Z tym, że chyba nie można się przyzwyczajać do takiego myślenia tutaj o śmierci w kategoriach fizycznego unicestwienia. Śmierć jest tutaj szerszym pojęciem. To wszystko to zło, które dotyka człowieka, to, czego się boimy, cierpienie, zło, no i właśnie fizyczne odejście z tego świata. To wszystko zawarte jest chyba w tym stwierdzeniu. Innymi słowy, Bóg nie jest zainteresowany tym, żebyśmy my albo cierpieli, albo byli unicestwieni. Nic z tych rzeczy. Co więcej, On jest Panem życia i przewidział nas do życia właśnie. W dzisiejszym drugim czytaniu mamy fragment listu do Koryntian. To drugi list do Koryntian. Święty Paweł, jak pamiętacie być może, miał bardzo dziwne relacje z Koryntianami. On założył tę wspólnotę, a potem wyjechał, dowiedział się o przykrych rzeczach, które tam się działy, więc wysłał im list upominający. Oni nie bardzo usłuchali tego, co miał do powiedzenia, tylko się obrazili i poszli zupełnie swoją drogą. Paweł przyjechał tam, to i jeszcze jego obrazili, upokorzyli. Aż wreszcie Paweł musiał uciekać stamtąd i we łzach napisał do nich list. Opamiętali się i Paweł pisze do nich ten drugi list do Koryntian, w którym bardzo ciekawa rzecz, w pierwszych kilku rozdziałach przepracowuje te wszystkie trudne wątki, które ich poróżniły. Nie ucieka od tematu, nie mówi, dobra, zamknijmy ten rozdział, nic się nie stało. Nie, przepracowuje te wątki. A teraz na końcu tego listu, jakby mało było problemów, jakby nie zdawał sobie sprawy z delikatności sytuacji, to znaczy dopiero co przeszli ponad podziałami, dopiero co znowu są wspólnotą i jest fajnie, znowu Paweł rusza trudny temat pieniędzy.
Mówi, słuchajcie, rozmawialiśmy kiedyś o tym, rozmawialiśmy o tym, że moglibyście wesprzeć wspólnotę chrześcijan w Jerozolimie, najstarszy kościół. Wracam do tematu i proszę was, żebyście po prostu dali coś na tacę właśnie dla tamtych, którzy są w Jerozolimie. To w końcu stamtąd wszystko się zaczęło. Niech to nie będzie coś, do czego się zmusicie, ale coś, do czego ochoczo was serce popchnie. Dzisiaj jest także niedziela związana ze Świętopietrzem. Zbieramy kolektę na taką regularną roczną daninę na Świętego Piotra, na stolicę Piotrową. I być może ten temat właśnie wraca w takim kontekście. Ale oczywiście za czasów Pawła nie ma jeszcze Świętopietrza, nie ma jeszcze niczego takiego, tylko jest temat pieniędzy, bardzo delikatny. My generalnie nie lubimy, jak ktoś nam się wtrąca do finansów, wchodzi nam z butami w naszą przestrzeń finansową, nazwijmy to tak. A już zwłaszcza jak zachęca nas do tego bardzo jakąś taką wymowną mową, żebyśmy coś dali. Paweł nie ma z tym problemów. Nie ma problemów z pieniędzmi i nie ma problemów prosić o nie. Nie prosi w końcu dla siebie. Mówi do nich: pokażcie, że jesteście dojrzali i że pieniądze nie są dla was kwestią i nie będziecie mówić, ja wszystko własnymi rękami zdobyłem i nikomu nic nie dam, bo mi też nikt nic nie dał. Wszystko własnymi rękami, okej, a kto dał ci zdrowie, siły, rozum? To wszystko od Boga pochodzi i to, co masz, jest po to, żebyś robił z tym coś dobrego, nieprawdaż? I jeśli im więcej puszczasz w obieg tych dobrych rzeczy, w tym także pieniędzy, z jakiegoś dziwnego powodu Bóg wsypuje w twoje zanadrze z innej strony. No, chyba w to wierzymy, prawda? Skoro jesteśmy chrześcijanami. Pan Jezus bardzo jasno mówi o tym. Kto ma i umie się dzielić, temu nie zabraknie. Niech się nie boi, że mu zabraknie. Kochani, te tematy dzisiejsze w tych czytaniach są bardzo ciekawe, delikatne, bardzo dotykające takich czułych punktów, mam wrażenie. Po pierwsze naszych lęków w pierwszym czytaniu, śmierci, wszystkiego tego zła, które człowieka dotyka. Potem, no właśnie, dramatów ludzkich, tak jak w Ewangelii. No, ta biedna kobieta 12 lat nie miała żadnej ulgi w cierpieniu i jeszcze była poddana ostracyzmowi, co tu dużo mówić, z powodu swojej dolegliwości, ale wszystko się ładnie udaje. Wreszcie mężczyzna, który prosi o zdrowie dla swojej umierającej córki, ostatecznie otrzymuje więcej niż prosił, bo otrzymuje wskrzeszenie jej z martwych. I wreszcie święty Paweł, który również dotyka delikatnych tematów, ale wszystko w kontekście masz, umiesz się podzielić, nie zabraknie ci. To jest też jeden z wątków, który gra w literaturze mądrościowej Starego Testamentu. Jaki jest przepis na bogactwo? Naucz się dzielić z innymi. Ksiądz Dariusz Iwański. Pozdrawiam.